Cześć, witajcie. W końcu na profesjonalnie. Włączyłem nawet mikrofon. Dziś poradnik, jak zrobić kawę w polu, używając kubka ze stali szlachetnej, aluminium. Potrzebujemy kawę i potrzebujemy czajnik. Jeśli jesteśmy w dziczy, musimy znaleźć czajnik. W pierwszej kolejności przepłukujemy kubek, ponieważ jest nieumyty. Często takie kubki nieumyte można znaleźć w kuchni albo poza kuchnią też się zdarzy, więc warto szukać w takich miejscach. Otwieramy kawę. Z racji, iż jest poranek, użyjemy trzech kopatych łyżeczek, z czego jedna nam powędrowała prosto z wiatrem. Ok, jeśli mamy już nasz nasyp gotowy, zalewamy go wywarem wodno-wodnym o temperaturze większej niż pokojowa, aż się zapomniałem. No. Musicie to zobaczyć. A więc teraz pora na degustację wrzątku. Z racji, iż jest już drugi tydzień czerwca, pokażę Wam plony, jakie już zdążyły urosnąć na działce. Za mną zostały posianą pomidorki w ilości sztuk 20. Tuż obok znajdują się ogórki. W ilości sztuk nie wiem, ale wyrosło sporo. Pode mną znajduje się fasola. Fasola, coś z odmiany olbrzymiej, ale dokładnie nie mam pojęcia. Jedynie na tym jednym krzaku znalazłem takie kiełkujące pomidorki. Reszta ma tylko kwiatki, już Wam pokażę jakie. Tu proszę zobaczyć, mamy jakąś malinkę. Tutaj. Z racji, iż jest już taka godzina 11, wow, to zdążyłem już zjeść z tych krzaków połowę malin. <laughs> Przepraszam. Następnym razem nagram trochę wcześniej. Prosto z krzaka, tak żeby nie traciły wartości odżywczych. Tak to się robi. O, idealnie, idealnie. To się nazywa prosto z krzaka. Chodźcie dalej. O, nawet daleko iść nie musimy, ponieważ tu są jabłuszka. Na kołysającej się gałązce jabłoni. Kwiatostanów już nie ma, ponieważ przeolbrzymiły się w ogromne jabłka, które za chwilę zaczną spadać na głowy.
Ogólnie też nie wyciszałem mikrofonu, bo mam nadzieję, że będziecie słyszeli w oddali śpiew ptaków, które tutaj majestatycznie urozmaicają ciszę. To jest huba olbrzymia. Olbrzymia, ponieważ wyrosła na martwym konarze pienia. A to jest pigwa, młoda pigwa. Ponieważ tu jest starsza pigwa, to są owoce pigwy. Z tego będzie można zrobić albo nalewkę, albo nalewkę. Znów nie będę nagrywał slow motion, ponieważ muszę oszczędzać baterię, bo za chwilę idę nagrywać koncert orkiestry reprezentacyjnej Kantorek. <laughs> Tośmy się pośmiali. Nie no, to jest ogólnie konkurs orkiestr małopolskich, dlatego też zobaczycie, co się tam będzie działo.
Pierwsze miejsce w tej kategorii dla Krakowskiej Orkiestry Kantor.
Śliwek jeszcze nie ma, ale za to jest agrest, chociaż tak chorował trochę, powiem wam. Próbowałem już jednego agresta, bardzo dobry, ale jeszcze chwilę by potrzebował, ponieważ jego skórka jest bardzo twarda, a w środku znów zaś można spotkać bardzo słodki miąższ, który kusi spożyciem kolejnej kuleczki z krzaczka, ale jeszcze chwilę poczekam dla lepszych doznań. Jest to pierwsze posadzone przeze mnie własnoręcznie, odkopana ziemia i posadzony krzaczek, posadzone drzewo. Śliwka Wiktoria. Albo wiśnia. O kurczę, nie pamiętam. O. Jeszcze z taką rosą poranną, bo w nocy padał deszcz, taki dość ostry. Ale dachu na szczęście nie urwało. Jeszcze troszkę muszą nabrać koloru, ale też drzewo wysypało całe. Wszędzie można ujrzeć kropki czerwone, kuleczki. Prosto z krzaka. Dobra, zostawię je jeszcze na chwilę, bo jeszcze taki kwasek troszkę mają. Czyli dosłownie jeszcze chwilka i będą pyszne. Dobra, i to by było chyba na tyle. Jeszcze ewentualnie Wam pokażę winogrono. Praktycznie została tylko gałąź główna. A aktualnie rozprzestrzeniła się znów ta winorośl na wszelkie strony.
Dobra, to by było chyba na tyle. Ja kończę swoją kawkę. Wam też życzę smacznej kawusi. Bawcie się dobrze i jedźcie owoce prosto z krzaka. O wiele smaczniejsze. Do zobaczenia. Cześć.